Dzisiaj jest zebranie sprawozdawczo-wyborcze i duży, wielki dzień dla naszej straży, wesoły, ponieważ zebranie zebraniem, ale jest najważniejsza rzecz, przekazanie nowego samochodu do potrzeb jednostki, sponsor Piotr Opas.
Co ten samochód potrafi, proszę mi powiedzieć?
Proszę pani, no ten samochód to jest taki samochód półbojowy, bo my nie jesteśmy jednostką, która jeździ do pożarów bezpośrednio, bo w systemie krajowym nie jesteśmy, ale do mniejszych akcji będziemy w mniejszych akcjach uczestniczyć, jak również samochód ten nam pozwoli lepiej się prezentować w tych występach sportowo-pożarniczych, jak również poprawi jakość pracy strażaków w czasie ćwiczeń, w czasie przejazdów. No i to jest duża satysfakcja, ponieważ jest to podsumowanie tych naszych osiągnięć z ubiegłego roku i z poprzednich lat za zdobycie Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Województwa. Dzięki Bogu, że taki sponsor się znalazł. Oczekiwaliśmy, że to może związek z pożarnictwa taki samochód ufunduje, nic z tego nie było. Nagrody były świetne, ale nie takie jak ten samochód. Dobrze, że taki zacny człowiek był, prawdziwy patriota, Piotr Opas z firmy Glaspo. Są jeszcze tacy dzisiaj ludzie, że potrafią się podzielić swoimi pieniędzmi, potrafią to przekazać, żeby się cieszyć ze swoich pieniędzy razem z kimś innym.
Nie zdarzyło się jeszcze w historii, żeby jakakolwiek drużyna zarówno w kategorii męskiej, jak i żeńskiej zajęła dwa czołowe miejsca w kraju.
Następne zawody też startujecie?
Tak, następne zawody startujemy jako obrońca tytułu. Nie musimy się już kwalifikować do tych zawodów. No, mistrzowie mają taki przywilej, że startują po prostu tak jakby no, z urzędu, można powiedzieć kolokwialnie.
A proszę mi powiedzieć, czym będzie dla Was ten samochód? Oprócz tego, że jeździ, <laughs> ale co jeszcze?
No, ten samochód daje nam różne możliwości, bo też często wyjazdy są już coraz dalej na te zawody jeździmy. Kilka razy też trzeba jechać i na odprawy przed zawodami i no, tutaj do treningów będzie nam potrzebny, jak również no, będziemy chcieli wykorzystywać go do różnych akcji gaśniczych, go tak przystosować, aby można było wyjeżdżać do akcji ratowniczych. Może nie tyle do jakichś tam takich typowo pożarowych, ale do takiej jako jednostka wspomagająca różne zdarzenia. Mamy dużo sprzętu, który wygraliśmy właśnie na zawodach, jak agregaty, piły do drewna, także na pewno ten samochód nam się przyda do tego, żeby wykorzystać ten sprzęt, który pozyskaliśmy dzięki zawodom.
To nie było rzucenie, to było świadomy wybór mój i mojej organizacji Glaspo. I słowo ciałem się stało i możemy obserwować, wsiadać, jeździć, dotykać. Nie, chodzi o to, że A w kraju mamy 17 tysięcy jednostek ochotniczych straży pożarnych. I wszystkie by chciały zdobyć pierwsze miejsce w zawodach sportowo-pożarniczych. Nie wszystkim się to udaje. Determinacja i upór doprowadziły ich do tego sukcesu, w związku z czym należy im się od Glaspo taki prezent.
Firmę Glaspo. Proszę Państwa, dla przypomnienia pragnę powiedzieć, że znajdujemy się w jednostce aktualnego, że tak powiem, podwójnego w klasie C i A mistrza Wielkopolski, jak również aktualnego mistrza Polski. Jesteśmy tu ewenementem, jeśli chodzi o historię zawodów. Nikt takiego wyczynu jeszcze nie dokonał. Myślę, że nikt jeszcze długo tego nie powtórzy. Cieszę się ogromnie. Witam serdecznie i teraz rozpoczniemy taką krótką uroczystość przekazania samochodu. Szanowni Państwo, teraz nastąpi moment złożenia raportu przez komendanta, przez naczelnika jednostki, druha Ryszarda Klary, prezesowi, jednocześnie druhowi i członkowi Komisji Budżetu Zarządu Głównego, jak również członkowi Zarządu Oddziału Wojewódzkiego, druhowi Piotrowi Opasowi.
Druhu prezesie, naczelnik OSP Dobrów, druh Ryszard Klara, melduje jednostkę <clears throat> gotową do przekazania i poświęcenia pojazdu.
Jest tam.